Witam, trzeci odcinek. Następne dwie warstwy to już klasyczny F2L z kostki 3x3, ale może po kolei. Można wykorzystać gotowe algorytmy z kostki 3x3, ale zwłaszcza dla początkujących będzie to trudne, więc proponuję intuicyjne układanie tego etapu. A więc szukamy na górnej warstwie narożnika, który nie ma brązowego koloru, czyli tego koloru, który jest na ostatniej ścianie górnej, którą będziemy układać na końcu. Jeżeli nie ma takiego na górnej ścianie, na górnej warstwie, a rzadko to się zdarza, to musimy go wyciągnąć z boku, pamiętając, aby wrócić ścianą, kosztem której go wyciągaliśmy. Następnie szukamy do niego krawędzi i też wyciągamy na górną warstwę, starając się, żeby nie były obok siebie. Jeżeli już się zdarzy, że są obok siebie, a nie są dobrze sparowane, to musimy je rozdzielić. Kiedy już mamy obydwa klocki do sparowania na górnej warstwie, mogą wystąpić trzy przypadki ich ułożenia względem siebie. Postaram się je wszystkie pokazać. A więc szukamy na górnej warstwie, czy na górnej ścianie, klocka narożnikowego, który nie będzie miał brązowego koloru. Na przykład ten zielono, fioletowo, niebieski. Podjeżdżamy pod miejsce, gdzie on ma być, nad miejsce, gdzie on ma być wstawiany, tak, tutaj. Zielono-niebiesko-pomarańczowy, zielono-niebiesko-pomarańczowy. Szukamy do niego krawędzi. Krawędź zielono-niebieska do niego musi być. Szukamy takiej krawędzi, jest tutaj. I wystawiamy ją na górną warstwę. Najlepiej od razu, na górną ścianę, najlepiej od razu, żeby nie był obok niego. Czyli na przykład tak, wyjeżdżamy obok i zawsze pamiętamy o cofnięciu ściany, kosztem którym był wyciągany, bo musimy wrócić tym, tak? I teraz mamy pierwszy przypadek, kiedy to jest spodnia ściana, te są boczne, lewa, prawa. Kiedy kolor spodniej ściany jest z boku, nie jest u góry, jest z boku, a u góry są kolory odwrotne, zielony, niebieski. Jak parujemy takie klocki? Podobnie jak w pierwszym odcinku, przy pierwszym F2L-u, tylko teraz musimy uważać, bo już mamy poukładane te ściany. Tam było łatwo wtedy, bo mogliśmy operować wszystkimi ścianami. Teraz będziemy musieli uważać na już ułożone. Pierwszego slota na razie nie mamy ułożonego. Czyli jak parujemy taką sytuację, kiedy na górnej ścianie są odwrotne, a spodni kolor z boku. Ustawiamy kostkę tak, żeby ten kolor, który jest na tej spodniej ścianie naszej układanej, jest z boku, był z boku. Czyli teraz, tak jak mam teraz, jest z lewej strony. Nie może on być przede mną w ten sposób. Pomarańczowy. Musi być z boku. I kolor, który krawędź, którą będziemy z tym narożnikiem parować, musi być z tyłu. Czyli Na dół, krawędź ta z tyłu i wracamy tym, tak? I teraz parujemy. Tak, sparowały nam się. Oddajemy na bok. Zawsze musimy cofnąć to już ułożone. Tutaj mamy tego gotowego slota. Podjeżdżamy nad kolor przeciwny, czyli jak tu jest zielony, to nad niebieski. Tak? I wstawiamy. Wyjeżdżamy pomarańczowym, wstawiamy, wracamy. Postaram się, zobaczymy, czy wyjdzie nam drugi przypadek. Tak, mamy drugi przypadek. Szukamy klocka, narożnika, który nie ma brązowego koloru. Jest tutaj na przykład ten. Czerwono-fioletowo-niebieski. Do niego krawędź akurat nam się ustawił nad miejscem, gdzie będzie wstawiany. Do niego krawędź jest niebiesko-fioletowa. Jest tutaj. Przedtem mieliśmy sytuację, kiedy kolor spodniej ściany był z boku i teraz też jest z boku, ale u góry były przeciwne kolory. Teraz są takie same. Fioletowy, fioletowy. I jak parujemy taką krawędź? No więc trzymamy kostkę tak, żeby kolor spodniej ściany był z boku. Z prawej albo z lewej strony. No teraz musi być z prawej, tak? Z lewej nie może być. Musi być przed nami, na naszej przedniej ścianie z boku. Nie może być tak, bo by był przed nami z boku. I teraz uważamy, żeby z tyłu za nim nie była już ułożona, nie był już ułożony slot, nie była ułożona krawędź. Musi być krawędź popsuta za nim. Bo będziemy zjeżdżać nim na dół i wtedy tam ta krawędź nam przyszła do góry. Podjeżdżamy krawędzią naszą obok i cofamy, tak? I mamy gotowego slota. Podjeżdżamy pod kolor przeciwny, wyjeżdżamy czerwonym, wstawiamy, wracamy, tak? I trzeci przypadek to będzie taki, kiedy kolor spodniej ściany będzie na górze. Zaraz spróbujemy takiego znaleźć albo sprowokować sytuację. I na przykład niech będzie, tu nie jest, nie ma brązowego, ale zrobimy tak, żeby na górnej ścianie był fioletowy. Jest różowy, a ja chcę pokazać sytuację, kiedy będzie fioletowy. Tak, mamy. Na górnej ścianie on będzie wstawiany tutaj.
Na górnej ścianie jest fioletowy, czyli kolor spodniej ściany. To jest spodnia ściana, lewa, prawa. Różowo-zielony. Szukamy do niego krawędzi. Do tego narożnika szukamy krawędzi różowo-fioletowe, różowo-zielonej. Jest tu. Wystawiamy ją też na górną warstwę. Najlepiej, żeby nie była obok naszego narożnika, czyli akurat nam się zgrało. Wystawiamy, wystawiamy i zawsze pamiętamy o wróceniu tą ścianą. I teraz mamy. U góry jest ten klocek fioletowy spodniej ściany. Tutaj mamy różowo-zielony, czyli krawędź do niego. I jak parujemy takie klocki? No więc podobnie jak w pierwszym odcinku, patrzymy, w którą stronę będzie szedł kolor bliższy tej krawędzi. Czyli zielony jest bliżej, tak? Jakby ta krawędź była tu, to by był różowy. Zielony jest bliżej, będzie szedł w lewo. Będzie szedł w lewo, czyli krawędź musimy tak ustawić do niego, żeby się spotkały zielone razem, tak? Czyli nie tak, bo się nie spotkają, tylko odwrotnie. Krawędź tu, zielony mamy tu z tyłu. Raz, dwa, spotkały się i cofamy na górę. Podjeżdżamy nad kolor przeciwny, wyjeżdżamy fioletowym, wstawiamy, cofamy. Tak? Szukamy następnego narożnika bez brązowego koloru. Jest ciekawa sytuacja, ponieważ wszystkie narożniki na górnej ścianie mają brązowy kolor. Brązowy, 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 brązowy. A zostały nam jeszcze dwa sloty. Obydwa są tu. Tu jest jeden, tu jest drugi. Musimy wyciągnąć na górę. Czyli wystawiamy i cofamy tą ścianą zawsze, którą kosztem której wyciągnęliśmy, musimy cofnąć ścianę. Jest różowo-żółto-niebieski. On będzie wstawiany tu. Szukamy do niej, do tego narożnika szukamy krawędzi żółto-różowej. Jest tu z tyłu. Sytuacja, która nam powstała, jest taka, że kolor spodniej ściany niebieski jest z boku, u góry są dwa takie same. Czyli parujemy je, tak jak wcześniej mówiłem, w sposób następujący. I akurat wyszła nam sytuacja właśnie, kiedy z tyłu mamy krawędź ułożoną, znaczy się slota ułożonego. Czyli nie możemy cofnąć tak. Musimy mieć z tyłu slota nieułożonego. Na przykład przekręcamy tu, z tyłu jest slot nieułożony. Tak? Bo pamiętamy, że parujemy je w następujący sposób.
Kolor niebieski, ten spodni z boku, nie przed nami, tylko z boku. Na dół dajemy tą krawędź, z tyłu slot nie ułożony, czyli nic nie przeszkadza, na dół tą krawędź. Podjeżdżamy krawędzią, którą mieliśmy parować, obok i cofamy, tak? I ułożył nam się slot. Dajemy go nad kolor przeciwny, żółto-różowy. Wyjeżdżamy niebieskim, wstawiamy, cofamy, tak? I ostatni slot też musimy wystawić, bo szukamy, pamiętamy, szukamy narożnika, który nie ma brązowego. Tu wszystkie mają, musimy wyciągnąć tego. Wyciągamy, cofamy ścianę. Zawsze cofamy ścianę, kosztem której wyciągaliśmy klocki, byle jakie, czy to narożnik, czy krawędź. Teraz mamy sytuację, kiedy spodni kolor zielony, bo to jest spodni, to jest lewy, to jest prawy, kiedy spodni kolor jest z boku, a u góry są kolory przeciwne. Czyli parujemy, jak już wcześniej mówiłem, bo wszystkie trzy przypadki już pokazałem. Parujemy w taki sposób, że ten zielony musi być z boku, a tą krawędź, którą będziemy z nim parować, musi być z tyłu. Tak? Ta krawędź musi być tu. I teraz, żeby ją tam dostarczyć, trzeba tym naszym narożnikiem ostatnim zjechać na dół, ale znowu patrzymy, uważamy, bo jakbyśmy zjechali teraz na dół, popsujemy gotowy slot, czyli z tyłu musi być krawędź nieułożona. Szukamy takiej. Obracamy górną ścianę. Jest, z tyłu nieułożona. Czyli na dół podjeżdżamy naszą krawędzią z tyłu tego klocka, którym będziemy parować. Tak, teraz jest z tyłu. Cofamy. Teraz, żeby je sparować, moglibyśmy od razu, ale popsujemy gotowego slota, czyli pod tym klockiem, który będziemy parować, musi być krawędź nieułożona. Szukamy takiej. Tu jest ułożona, tu jest ułożona, tu jest ułożona, tu jest nieułożona. Czyli teraz jak mamy pod nim nieułożoną, a będziemy parować w tą stronę, tak, parujemy, na bok, cofamy. Podjeżdżamy pod przeciwny kolor, tak, fioletowy, żółty, wyjeżdżamy zielonym, wstawiamy, cofamy, tak, i mamy gotowego trzeciego F2L, jakby to nazwać umownie. Na koniec zajmiemy się brązową ścianą.